Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na weekendową prognozę. Dzisiejsza noc z bardzo pogodnym niebem upłynie głównie w pasie od Zielonej Góry przez Katowice aż po Rzeszów. Natomiast w pozostałej części kraju pogodę niestety pogorszy chłodny front atmosferyczny. I tak też we wszystkich regionach przyniesie on dużą porcję dość niskich chmur, a także mieszane opady, zatem kierowcy bądźcie ostrożni, bo warunki na drogach tej nocy z pewnością będą utrudnione. Sobotni poranek, jak widzimy w całej Polsce, przyniesie ujemne temperatury na poziomie od minus dwunastu stopni w górach, przez minus sześć, minus siedem na południu oraz wschodzie, minus cztery w centrum, nieco cieplej na północy, od minus jednego stopnia w Gdańsku do plus jednego w okolicach Szczecina. Wiatr na ogół będzie umiarkowany, ale chwilami, szczególnie w centralnej Polsce, powieje silniej w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z kolei jutro, drodzy Państwo, przez cały dzień bardzo pogodnie, chwilami również słonecznie będzie głównie w części południowej oraz południowo-zachodniej, a im wyżej na północ, tym więcej frontowych chmur, które przyniosą sporo mieszanych opadów. Do kraju zaczęło napływać teraz bardzo łagodne powietrze pochodzenia atlantyckiego, co widać po temperaturach. Przymrozek utrzyma się jedynie w okolicach Łodzi oraz w górach, a na pozostałym obszarze termometry średnio wskażą od zera do plus jednego stopnia cieplej w Szczecinie. Tam prognozujemy od trzech do lokalnie czterech stopni na plusie. Wiatr w ciągu dnia również będzie silny, w porywach do pięćdziesięciu, a w południowej Polsce do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Spójrzmy teraz na mapę dla Kujaw i Pomorza. Otóż zarówno wieczorem, jak i w nocy nad województwem przeważać będzie gruba warstwa chmur i chwilami popruszy śnieg. O poranku termometry wskażą od minus czterech stopni w Brodnicy do minus dwóch w Toruniu czy też Grudziądzu. Jutro zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części dnia zachmurzenie nad województwem będzie całkowite i pojawią się opady, głównie późnym popołudniem będą to przelotne opady deszczu ze śniegiem. Temperatura maksymalna nie przekroczy jednego stopnia, ale odczuwalnie przez silne podmuchy wiatru będzie zdecydowanie chłodniej. Na barometrach teraz wzrost ciśnienia i te w południe wskażą tysiąc trzynaście hektopaskali. Taka temperatura, drodzy Państwo, utrzyma się do niedzieli, a tuż po weekendzie z każdym dniem będzie coraz cieplej. Dobrego weekendu i do zobaczenia.